Siemanko, to ja hoot i witam w moim kolejnym materiale z Call of Duty Modern Warfare trzy. Wróciłem po moim wyjeździe odpoczynkowym, który trwał tam no raptem ponad cztery dni. E, I niestety w ramach tego wyjazdu odpoczynkowego trochę się przeziębiłem. Zapewne słyszycie, katar mnie trochę złapał i dlatego musicie wybaczyć, jeżeli mówię do was przez nos, ale no nic na to nie poradzę. Wyjazd całkiem, całkiem się udał, fajnie sobie odpocząłem, z tym, że w międzyczasie bardzo, bardzo e, ścisnęła zima. Było w nocy tam minus osiemnaście stopni i co ciekawe, wcale nie byłem w górach, tylko w okolicach Opola, ale tak było, strasznie się zrobiło zimno. E, w dzień też było minus pięć. Em, także no byłem dość zdziwiony tym atakiem zimy, oczywiście spadło też bardzo, bardzo dużo śniegu. I pogoda no, strasznie się zmieniła w ciągu, nie wiem, doby, nagle to wszystko tak uderzyło i pojawiła się nagle zima, a wcześniej było dość długo ciepło. Em, I właściwie jeszcze jedną rzeczą dość istotną, która się zdarzyła w międzyczasie, jak byłem na wyjeździe, było to, że pojawił się nowy, czy ja wiem, nowy wygląd, nie wiem, zmiana jakby, nie wiem jak to powiedzieć, zmiana wyglądu, oczywiście też zmiana wyglądu, ale też zmiana funkcjonalności em, panelu, wydaje mi się, tej subskrypcji. Trochę też wiadomo, zmienili też wygląd też, bo jeżeli chodzi o kolorki, e, czy tam sposób, tam widziałem, trochę ikonki się zmieniły, kolory, trochę układ, żeby tak było bardziej, bardziej przejrzyście i lepiej, bo wcześniej było to takie surowe. Teraz chcieli, żeby po prostu wyglądało trochę lepiej, ale to nie były te najbardziej istotne zmiany. Em, dużo ważniejszymi zmianami, na początku oczywiście wiadomo, widziałem już, że jakiś tam jest płacz się pojawił, że oddajcie nam starego YouTube'a i tak dalej. Wiadomo, zawsze tak jest ze zmianami, że ten nowy sposób, nowy wygląd na początku nas odrzuca, po prostu nie potrafimy sobie z nim poradzić, nie wiemy co gdzie jest, ale to jest wszystko kwestia przyzwyczajenia. Minie trochę czasu, ja pamiętam, że w zeszłym roku w, na tę samą porę, mniej więcej gdzieś w tym samym okresie czasu, jeżeli chodzi o, o, o miesiąc w roku, była też zmiana, też zmieniło się tak, wyglądał, jak wyglądał YouTube. Też był straszny płacz, no ale wszyscy się przyzwyczaili, czas mija, każdy się przyzwyczai, no i potem jest wszystko ok. W tym wypadku będzie tak samo, jeżeli chodzi właściwie o to, że em, dla mnie najważniejsze było to, nie tak jak to wygląda, wiadomo, do tego się przyzwyczaimy, ale najważniejsze było to, jak zmienił się sposób promowania jakby filmików w ramach tego nowego sposobu przedstawienia subskrypcji i tak dalej. Bardzo mi się to spodobało.
Ponieważ tutaj właściwie nie pojawia się na początku, nie wchodzimy do swoich subskrypcji, tylko do co obejrzeć, gdzie YouTube sam proponuje nam nowe filmy do obejrzenia i pokazuje nam od razu, na, co, po, jakie filmy polubiły, yy, polubiły lub polubili, mm, polubiły osoby, które subskrybujemy, co jest też bardzo ciekawe. Po prostu zwiększa to możliwość trafienia na nowy film, bo YouTube jest jakby do tej pory był taki bardzo hermetyczny, nie było łatwo się jakby w żaden sposób no, wypromować, a to promuje jednak oglądanie innych filmów niż tylko to, co mamy w subskrypcjach, tak żeby użytkownicy nie zamykali się w ramach jednych subskrypcji, ale przynajmniej daje szansę zobaczenia nowych materiałów, no bo jeżeli e, subskrybujemy kogoś, a temu komuś podoba się jakiś film, prawdopodobne jest, że nam też się spodoba i może też zostawimy suba e, na tym właśnie nowym kanale, co z perspektywy tego, no, że jestem twórcą i tak dalej, i dla innych twórców też jest bardzo, bardzo dobre, ponieważ daje nam to możliwość jakby szerszego wypromowania się, co wcześniej w YouTubie no za bardzo takiej możliwości nie było, sam, sam system nie stwarzał takiej możliwości. Teraz ten system stwarza taką, taką możliwość i widzę, <laughs> komentarz się skończył, bo był dość krótki, ale powiedziałem wszystko to, co chciałem, także dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się, na razie.